Witam serdecznie na kolejnym naszym wieczornym spotkaniu. Zacznijmy może od podziękowań Ojcu Pio i całemu niebu i pomódlmy się z wdzięczności do świętego Michała Archanioła, który przychodzi pomagać tutaj na ziemię ze swoim wojskiem. Szczególnie przychodzi do Polski, aby ta iskra, która ma wyjść od nas, była zawsze świeża i aktualna. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, który jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. Więc taka to modlitwa ważna dla nas, dla naszego bytu indywidualnego i społecznego, dla bytu Polski. Polska jest wspaniała, ale na razie jest upokarzana przez rząd polski, który nie jest polski, jak mówi Jarosław Kaczyński, który jest zewnętrzny, czyli niemiecki tak naprawdę. Wszyscy to widzą i tu nie ma żadnej tajemnicy. Niemcy i Rosja zawsze byli wrogami Polski. Polska była otwarta na wszystkich, chociaż w historii różnie bywało, ale Polska ma duszę słowiańską, duszę, która jest uczuciowa, która przebacza, która jest pokorna i dobra dla wszystkich. I to jest właśnie piękne w słowiańszczyźnie, w Polsce, że kochamy, że pomagamy, że jesteśmy i czuwamy. To jest piękne. Musimy zrozumieć pewne rzeczy, bo inaczej będzie ciężko, bo zawładnęli Polską zdrajcy i trzeba ich określić i pokazać palcem. Jezus to robił i my się też nie bójmy tego robić. I nasi wspaniali patrioci państwowi i Chrystusowi jednocześnie, bo to trzeba być patriotą Polski i patriotą Jezusowym. Właśnie kiedyś pytałem ojca Pio, jakim, co to znaczy patriotyzm i jak należy go rozumieć. Ojciec Pio powiedział, że przede wszystkim to musi być patriotyzm Jezusowi, Jezusowy, czyli kochać wszystkich podobnie i jednakowo. Nie wyróżniać, bo wszyscy są przeznaczeni do zbawienia, do drogi, która ich wiedzie ku wieczności. I Tusk, i Bodnar, którzy źle robią, tragizują i upokarzają Polskę wśród innych narodów, oni też potrzebują zbawienia, tak samo jak każdy inny. Więc oni akurat w tym momencie są u sterów państwa, które ich niszczy, które pokazuje, że są nikczemni, niscy i bardzo źli. Polska zasługuje na coś więcej, na coś pięknego, o czym mówiła siostra Faustyna. Dlaczego w T V P Info nie mówią o siostrze Faustynie, o iskrze z Polski? No właśnie, dlatego, że Tusk się ogłosił iskrą z Polski dla Niemiec <laughs> i dla pseudo-Europy, Unii Europejskiej. Dobrze, to teraz przeczytam kilka, kilka myśli z trzeciego tomu. Należy czerpać ze źródła otwartego. Niektórzy uważają, że je znaleźli. Niekoniecznie tak jest. Tu trzeba stale czuwać, obserwować i szukać, odkrywać nieustannie. Nie daj się prześcignąć chwale Boga i aniołów z nieba. Artyści nie mogą być do wynajęcia przez polityków i ich poglądy dla władzy. Dla władzy. Sai Baba właśnie kiedyś, pamiętam, napisał, że dzisiaj jest czas nie pieniądza, ale sztuki. I właśnie też mówił, że artyści powinni, tak naprawdę artyści duchowi, wrażliwi, a nie tacy jakieś tam komunistyczni czy lewaccy, tak jak dzisiaj to jest w Polsce, tylko prawdziwi artyści, którzy czują Boga, czują transcendencję, czują sztukę, piękno, uczucie, to oni powinni tak naprawdę rządzić Polską i w ogóle państwem jakimkolwiek. Sztuka duchowa się liczy. I następna myśl. Gdy czujesz miłość do wszystkich, w prywatnym życiu może cię, może ci się wiele nie udać. Ojciec Pio powiedział, masz być dla wszystkich. I wy też musicie być dla wszystkich, bo Nie ma innej drogi. Być, kochać. My potrzebujemy wszystkich. Nie jednej, drugiej, trzeciej osoby, ale wszystkich. Taki jest świat i takie jest niebo. I sami czujemy, że, czuj, że na przykład idziemy gdzieś tam na jakąś imprezę czy coś, nawet taką hardkorową i złą, to czujemy się jak przez chwilę szczęśliwi, że jesteśmy razem. Nie, nie wnikam w to, co się potem dzieje, ale idziemy na imprezę na przykład jakiejś pięknej sztuki, do filharmonii na przykład, no to tam wszyscy też siedzą, czują, słuchają, są zachwyceni. Czujemy wspólnotę. Wspólnota jest pięknem, dobrem i niebem. trzysta sześćdziesiąta siódma myśl z trzeciego tomu. Trzeba pomagać aniołom w kosmosie, by zaczęli przepraszać i płakać. Czy Bodnar płacze? Czy Tusk płacze? Czy urzędnicy płaczą? Posłowie płaczą? Senatorzy płaczą? Nie, pysznią się i atakują i poniżają innych, przeklinają ich, nienawidzą opozycji. To jest bardzo zła droga. Bardzo zła. Wszystko, co nam mówią na temat pozytywnego myślenia, to ateizm roboczy. Ateizm oznacza, teizm to znaczy wiara w Boga. Wielu bogów różnych, ale ateizm to znaczy, że zaprzeczam Bogom, zaprzeczam Bogu, jestem materialistą, można by tak to powiedzieć. Więc nie jest to prawdziwe życie. Czy śmierć, choroby są pozytywne i piękne? Unikają tych zagrożeń jak ognia. Potrzeba nam głębszych skojarzeń i analiz życia, by dotrzeć do duszy, do jądra wyzwolenia się z ograniczeń, jakim są fantazje pocieszania się roboczym ateizmem i pracą dla upadłych cywilizacji. Ten świat nie kocha Boga i nie zna Go. Poszedł w naukę, psychologię i różne sztuczki socjotechniczne. Stąd te fałszywe pocieszenia, bo nie wiedzą, jaka jest przyczyna niepowodzeń. Nawet religie nie dotarły do oryginalnego Boga. Każdy guru głosi inną, innego Boga, inną wizję i inną religię.
Wszyscy się mylą na ogół, ale są iskierki, takie jak ojciec Pio, święty Franciszek z Asyżu. Oni pokazali przez swoją biedę, przez swoją pokorę, przez swoje uniżenie, że ścieżka ducha prowadzi przez serce pokorne. To tyle na ten wieczór. Dobrej nocy i do jutra. Cieszmy się, że Karol Nawrocki zostaje prezydentem. To wielka nadzieja dla Polski, chrześcijan i Słowian.
Na ziemi płonie ogień wśród łez. Każdy dzień jakby kończył się kres. Ludzkie serca w strachu drżą. Czy świat zapomni, jak brzmi miłości głos? Przywódcy świata, usłyszcie dziś, cisza jest lepsza niż wojenny krzyk. Zamiast kul niech rozkwitną drzewa, niech ziemia znów z radości śpiewa. Wojna zabiera, co piękne w nas, zamienia w popiół dziecięcy głos. Czas zatrzymać tę ciemność, ten mrok. Podajcie ręce, zróbcie pierwszy krok. Przywódcy świata, usłyszcie dziś, cisza jest lepsza niż wojenny krzyk. Zamiast kul niech rozkwitną drzewa, niech ziemia znów z radości śpiewa. Niech echo pokoju w sercach brzmi, niech światła nadziei otworzą drzwi, bo każdy człowiek pragnie snu, gdzie wojna nie niszczy jutra już.
Przywódcy świata, usłyszcie dziś, cisza jest lepsza niż wojenny krzyk. Zamiast kul niech rozkwitną drzewa, niech ziemia znów z radości śpiewa.